To już 18 lat, moje złoto. Czegoż mógłbym ci życzyć?
Mój drogi, dlaczego można życzyć komuś, kto ma już wszystko?
A, jestem pewien, że coś jeszcze by się znalazło.
A cóż może przyćmić meble Edmunda Brzozowskiego? Co może równać się z puderniczką od Tiffany'ego i kolczykami Cartiera? Lub z moją jedwabną wieczorową suknią prosto z Paryża? Czy da się prześcignąć mistrza Rudnickiego w kwestii hrabin i piesków?
Śmiem twierdzić, że z odpowiednimi funduszami wszystko jest możliwe.
Czy można mieć więcej niż to wszystko? Toż to nowiusieńki Javert!
Prawie. Rocznik 26. Wszystkiego najlepszego z okazji 18 lat w Unii Europejskiej.
Fundusze, no tak. Jest lepiej niż w dwudziestoleciu międzywojennym.
W dwudziestoleciu między... Co?